Rejestracja udzielonych świadczeń w celu rozliczenia wykonanych badań w programie Profilaktyka czterdzieści plus. Udostępniona funkcjonalność pozwala na wprowadzenie danych wykonanych świadczeń w ramach programu pilotażowego Profilaktyka czterdzieści plus. Warunkiem wprowadzenia i zapisania danych potrzebnych do rozliczenia programu jest posiadanie podpisanej i zaimportowanej do programu umowy na jego realizację. Aby ją zaimportować, logujemy się na panel administratora systemu. Przechodzimy do umowy, a następnie klikamy na przycisk Importuj umowę. Po wskazaniu pliku umowy, zapisanego na dysku i kliknięciu Otwórz, potwierdzamy proces jego importu. Na liście umów wprowadzony został nowy typ umów – programy pilotażowe, gdzie po kliknięciu w przycisk Filtruj widoczne będą szczegóły zaimportowanej umowy. Aby rozpocząć wprowadzanie danych, należy zalogować się na konto pielęgniarki gabinetu zabiegowego. Po zalogowaniu przechodzimy do widoku Wykaz zabiegów i klikamy w nowy przycisk Profilaktyka czterdzieści plus, który znajduje się w prawym dolnym rogu ekranu. Po otwarciu nowego okna rozpoczynamy od wybrania osoby realizującej profilaktykę. Program umożliwia wybranie każdej osoby z personelu placówki, bez względu na to, czy ma ona przypisaną do siebie komórkę z umowy programy pilotażowe. Domyślnie, jako realizator ustawiona jest osoba zalogowana do programu. Następnie przechodzimy do wybrania pacjenta, dla którego zrealizowaliśmy program Profilaktyka czterdzieści plus. W tym celu klikamy na ikonę z trzema kropkami i wyszukujemy pacjenta z naszej bazy danych. Jeżeli pacjenta w naszej bazie nie ma, to z tego okna możemy go także dodać, korzystając z opcji Dodaj pacjenta. Wyszukanego pacjenta potwierdzamy za pomocą przycisku Wybierz. W tym momencie przycisk e-skierowanie w prawym górnym rogu okna zostaje uaktywniony i możliwe jest wyszukiwanie e-skierowania dla pacjenta. W polu Kod klucz e-skierowania należy wprowadzić czterocyfrowy kod dostępu oraz kliknąć przycisk Wyszukaj. Jeżeli nie da się odczytać danych z e-skierowania, należy je wprowadzić ręcznie, uzupełniając takie dane jak root, extension oraz obowiązkowo daty wystawienia e-skierowania oraz datę przyjęcia e-skierowania do realizacji.
Po wypełnieniu niezbędnych informacji klikamy przycisk Zapisz. W przypadku prawidłowego odczytania danych z e-skierowania automatycznie w oknie Badania zostanie uzupełniona lista badań zawartych w e-skierowaniu. W sytuacji ręcznie wprowadzonych danych z e-skierowania należy samodzielnie za pomocą przycisku z zielonym plusem dodać wszystkie badania znajdujące się na e-skierowaniu. Lista możliwych do wybrania badań została ograniczona tylko do możliwych do realizacji w ramach profilaktyki czterdzieści plus. Proszę pamiętać, że w dniu przyjęcia do realizacji e-skierowania należy mieć potwierdzenie uprawnień do świadczeń tego pacjenta. Pacjent powinien zostać odpytany za pomocą e-W Ś lub mieć wprowadzone odpowiednie dokumenty potwierdzające uprawnienie ważne w dniu jego pobrania. Obowiązkowo należy także uzupełnić dane antropometryczne w sekcji Antropometria. Jeżeli w przeciągu ostatnich trzech miesięcy pacjent miał uzupełniane dane antropometryczne, program automatycznie uzupełni pola antropometria tymi informacjami. Jeżeli jednak pacjent nie posiada w swoich danych medycznych pomiarów antropometrycznych z ostatnich trzech miesięcy lub data ich wykonania nie mieści się w przedziale realizacji profilaktyki czterdzieści plus, należy te dane wprowadzić ponownie. W tym celu klikamy na przycisk Wybierz i za pomocą przycisku z zielonym plusem dokonujemy odpowiednich wpisów do antropometrii pacjenta. Po zatwierdzeniu danych należy wskazać prawidłową pozycję, którą chcemy uwzględnić podczas rejestracji profilaktyki czterdzieści plus. Ostatnim etapem jest dodanie załączników z wynikami badań pobranych ze strony laboratorium w formacie H L siedem C D A. Pliki należy zaimportować za pomocą zielonego przycisku z plusem, znajdującego się po prawej stronie tabeli. W momencie importowania załączników program automatycznie porównuje ich zawartość z danymi z lewej tabeli. W tym momencie widzimy informacje, do których ze zleconych badań zostały dodane wyniki. Możemy także po dwukrotnym kliknięciu na nazwę załącznika pokazać treść załączonego wyniku, a także podejrzeć załączony P D F, jeżeli się w nim znajduje, klikając na przycisk Pokaż załącznik.
Na końcu uzupełniania danych dla archiwalnych profilaktyk należy zweryfikować prawidłowość daty wykonania całej profilaktyki. Jest to data, kiedy zakończona została obsługa pacjenta. Prosimy nie mylić tej daty z datą rejestracji zdarzenia medycznego. Zapisane dane będą widoczne w wykazie przyjęć po wybraniu typ personelu, realizator programu czterdzieści plus. Za pomocą przycisku Podgląd istnieje możliwość edycji lub modyfikacji zapisanych danych do czasu ich prawidłowej rejestracji na P jeden. Informacje o wykonanej profilaktyce czterdzieści plus będą także widoczne w historii zleceń pacjenta. W kolejnej aktualizacji udostępnimy Państwu możliwość rejestracji zdarzeń medycznych oraz E D M. Dodamy także możliwość zbiorczej wysyłki przygotowanych i prawidłowo zapisanych danych. Prosimy zwrócić szczególną uwagę, aby wszystkie wprowadzane dane były właściwe. Błędnie wprowadzone mogą uniemożliwić prawidłową rejestrację, a także rozliczenie przekazanych danych.